Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś młody, zdrowy, masz jakieś zajawki, jeździsz na rowerze, na rolkach, wydajesz kupę kasy, żeby tylko zjeść kebaba w obcym mieście albo marzy ci się kariera muzyczna. Jest elegancko, marzenia motywują cię do dalszego rozwoju, gdy nagle musisz stawić czoła chorobie, która zabiera ci te wszystkie marzenia. Klaudia, dziewczyna z mojej sąsiedniej miejscowości, walczy z taką chorobą. Możesz jej pomóc w tej nierównej walce. Sprawdź link, który przypiąłem w komentarzu. Wyłączyłem monetyzację na tym filmie, byś zamiast kolejnej reklamy chipsów czy czegoś tam przed recenzją zobaczył coś ważniejszego. Yo! Cześć, właśnie tutaj śpię. Drugi filmik z serii z Litwy. W pierwszym filmiku pojedliśmy sobie pierwszy kebab nagrany, także kto jeszcze nie widział, zapraszam do oglądania. W tym momencie będzie odnośnik. Taka relacja półvlogowa, pół yy, tam dograłem sobie. Teraz poszukamy sobie jakiegoś innego jedzenia. Powiem szczerze, że nie ma za dużo kebabów tutaj. Takich yy, typowo jak, jak dla nas w Polsce. Yy, dużo jest takich restauracji typu jakieś tam restauracje libańskie, nielibańskie, takie ogólnie tematyczne, ale typowego kebaba nie ma. Tak jak mówiłem we wcześniejszym filmie, trochę tam połaziliśmy. Um, mówiłem o tej karcie w telefonie, że coś mi nie działa pakiet, ale okazało się, że działa jednak. Weźmiemy sobie jakiś napój i idziemy w miasto. Iki. Taki bardzo popularny sklep tutaj w Wilnie, z tego co widzę, bo i tam na tym jak przyjechałem, to na dworcu właśnie był taki sklep i wcześniej ja brałem zakupy też w takim wielkim, teraz ten, także widać, że popularny. Mam chęć tutaj iść, ale to chyba wieczorem. Ararat. I to będzie armeńska restauracja, ale jakieś takie właśnie e, szaszłyki, coś a la shish kebab, albo mm, coś na szpadzie może. E, no zobaczymy, jak to tam wyjdzie jeszcze dzisiaj, bo chcę trochę pochodzić. Jutro pozwiedzamy sobie właśnie to miasto jeszcze bardziej, jak będzie lepsze oświetlenie, e, tak żeby tą kamerką sportową lepsze ujęcia zrobić po prostu. Wchodzę do lokalu, ten w odróżnieniu do tego pierwszego, który nagrywałem, to już taki stricte kebab. Ładny, wizja pracowników na wygląd jest ciekawa, minimalistyczna, ale fajna. Wchodząc, zwróciłem uwagę na dwa rodzaje mięsa i nie były to kule mocy. Jedno i drugie mięso sprawiało wrażenie takiego mięsa premium na tych obracających się donerach. Zamówiłem lawasz z mięsem mieszanym i sosem ostrym za trzy i pół euro. To większa opcja i o pięćdziesiąt centów droższa od podstawowej. Czas oczekiwania około dziesięć minut. Zacznijmy od lawasza. Wydaje mi się, że w oryginalnej wersji podawanej w lokalach z kuchnią turecką, nie mylo, nie mylić tutaj z kebabem, wygląda to inaczej. Ten placek wygląda jak większość tych, które znamy z Polski. A jak chcecie zobaczyć, jak powinien wyglądać taki lawasz, to wejdźcie na mój kanał i wpiszcie sobie Kebson F S Warszawa. Oceniając w kategorii placka, było to poprawne, na pewno lepiej przyrządzony niż ten podczas pierwszej mojej wizyty. Ten od początku do końca był chrupiący i ciepły.
Surówki. Tutaj coś, z czym rzadko się spotykam, ale głównym trzonem jakby <laughs> była tutaj cebula. Biała i czerwona. Dało się to odczuć przed i po jedzeniu. Uwierzcie mi na słowo, randka z Tindera tego dnia raczej odpada. Do tego pomidor i wbrew tego, co można wywnioskować z moich słów o cebuli i Tinderze, to z mięsem i sosem idealnie współgrało, było to w końcu coś innego. Kebab na początku sprawia wrażenie lekko suchego, by po kilku gryzach przypierdolić po kasku z potężną mocą jednostek skali Scoville'a. Ehm, aczkolwiek idzie tutaj wyczuć aromat papryczek, ten smak, a może bardziej aromat kojarzy mi się, em, jak robiłem sosy z papry, papryk Trinidad, Moruga, Scorpion. Mm, to jest taka ostrość, która potrafi dać w kość. No a gdyby nie fakt, że na początku tego sosu prawie nie było, em, to prawdopodobnie nie byłbym w stanie wypowiedzieć się na temat walorów smakowych samego mięsa. Mianowicie kurczak to prawdopodobnie filet z piersi, bo był taki charakterystycznie suchy. Jadłem parę razy kepsa z kurczakiem z piersi i to były kule mocy. Tutaj widać, że panowie przyrządzają je sami i czuć, bo miało ono wspaniały taki ziołowy aromat. Drugie mięso to wołowina, było jej zdecydowanie mniej, było już bardziej soczyste, ale było gorzkie, bez wyrazu. Tutaj można by pofantazjować z jakimiś przyprawami, ale szczerze, jako połączenie mięs wypada to całkiem w porządku. Jeśli miałbym oceniać od jednego do dziesięciu, to dałbym tutaj ocenę siedem i pół. Na pewno to jest coś wyróżniającego się na tle takich kebabów w Polsce. Na ten moment nie chcę zdradzać, co będzie później, ale nie mam za bardzo porównania. Po, po, tym dru-, po tych dwóch filmikach nie mam porównania do innych kebabów na Litwie, także porównując do tego pierwszego, to było niebo a ziemia, tutaj jest dużo lepiej. A w przyszłych filmikach dowiecie się jeszcze tam ciekawych rzeczy na temat litewskich kebabów. Ja tutaj zamieniłem słówko z panami Turkami, bo jak wychodziłem, to się zapytałem właśnie, czy panowie są z Turcji. Panowie potwierdzili i zapytałem, czy tutaj kebaby na Litwie są popularne, bo tak chodziłem sobie, to jak po pierwszym filmie mogliście zauważyć, nie było... Na Google Maps miałem lokale, które nie istniały w rzeczywistości. Panowie mi powiedzieli, że właśnie dużo lokali się otwiera i dużo się zamyka. Litwini za bardzo nie lubią kebabów, oni tam mają jakąś tam swoją klientelę stałą. No i kebab robią dobry, także utrzymują się na rynku, ale mówię, że na Litwie to bardziej w tradycję albo jakieś takie burgery, steki, oni bardziej to lubią. No cóż, to by było na tyle. Zapraszam na Instagram, albo nie, nie zapraszam na Instagram, zapraszam dzisiaj tylko na ten link, który podałem w przypiętym komentarzu dla Klaudii. Pozdro!